Odcinku między innymi Grealish jakby się nie słuchał, Grealish, Matko Boska! Matko Boska. Odpowiedniki Ligi Mistrzów są rozgrywane na różnych innych kontynentach, natomiast umówmy się, najlepsza drużyna w Lidze Mistrzów to najlepsza drużyna świata, dlatego dziś złożę skład Manchesteru City pod FUT Champions, ale żeby sobie troszeczkę utrudnić, to złożę skład złoty. No, może nie licząc tego Edersona, którego mam już tutaj na bramce. Pozycja bramkarza to najbardziej newralgiczna pozycja, jeśli chodzi o wszelkiego rodzaju challenge. Złoci bramkarze z overallem 80, 81 czy też 79 naprawdę potrafią przepuszczać piłki niewyobrażalne, przynajmniej na tym etapie gry, gdy na ich bramkę strzelają karty Futties z oceną strzałów na poziomie 99. Ale już! No dobra, przechodzimy do budowania składu. Wiemy, że Ruben Dias jest kontuzjowany przed super pucharem. Wiemy, że również Kevin De Bruyne z powodu kontuzji nie zagra. Na razie prawą obronę obsadzimy sobie złotym Kylem Walkerem. Bardzo pewna i spokojna tutaj inwestycja na prawą obronę. Zawodnik tak zwany linia, linia, czyli będzie grał i do przodu w ataku praktycznie do samego końca do bramki rywala i będzie się spokojnie tutaj wracał w defensywie. Stoperzy. I tutaj widziałem taki przewidywany składzik, jeśli chodzi o dzisiejszy super puchar, że ma na środku obrony wystąpić oczywiście nowy nabytek, czyli Josko Gvardiol, zawodnik, no jeszcze w FIFA 23 dostępny jako zawodnik RB Leipzig, natomiast w tym momencie już oczywiście zawodnik Manchesteru City. Za ile go tutaj dostanę? Chyba za 2000 monet. Dobra, będzie bez grania, ale to jest Gvardiol, 82 tempa, powinien sobie spokojnie poradzić. No i w parze z Gvardiolem nie kto inny jak Akanji. Prawie cała defensywa zbudowana, jeszcze tylko lewy obrońca. A tutaj skorzystamy z pana Ake, Nathan Ake, 78 overalla, jeśli chodzi o złotą kartę, natomiast, no bo dobra, mamy go, mamy. Ma też alternatywną pozycję właśnie w postaci lewego obrońcy, mimo że tutaj nominalnie jest stoperem. Jeśli chodzi o pomocników, no to tutaj zdecydujemy się na transfer. Zdecydujemy się na transfer Kovacic, proszę uprzejmie, tutaj desygnowany prawdopodobnie do gry w podstawowym składzie będzie pan Mateo, sympatyczny Chorwat. Ile za niego musimy tutaj zapłacić? Troszkę chyba więcej niż 2700 w tym momencie. No dobra, dobra, za 3 koła go kupię. Wrzucam go tutaj do składu, no i do pary z Rodrim, prawdopodobnie w środku pola. Chociaż może dałbym szansę innemu zawodnikowi. Kovacic niech pójdzie na ławkę, a ja widziałem, że ostatnio piękny film został wypuszczony na temat pewnego zawodnika Manchesteru. Złośliwi powiedzą, że ten film powinien nazywać się Przyspawany do ławki, ale ja dam szansę panu Phillipsowi. Zresztą tutaj na pozycji SPD spokojnie sobie pośmiga. Formację ofensywną stworzy tercet Phil Foden, Jack Grealish, no słynny imprezowicz. Zobaczymy, czy dużo będzie miał powodu do imprezowania po finale Superpucharu.
No i pan Alvarez na ataku. No i wiadomo, wiadomo, kto będzie jego partnerem. Tutaj wielkiego zaskoczenia nie będzie. Erling Braut Haaland w tej złotej wersji 8-8. Oj, dawno się nim nie grało. Dawno się nim nie grało. Jeszcze tych chłopaków jako tako tutaj poukładać. Jack Grealish na środkowego pomocnika ofensywnego, Phil Foden tutaj LŚP, Rodri, Calvin Phillips. Dobra, dobra, myślę, że będzie ok. Jeszcze tylko sobie sprawdźmy, bo tak, no Haaland lewa noga, Alvarez prawa, no to chyba muszę ich jednak przestawić. Phil Foden dobrze, że lewa noga, bo gra na lewym środkowym pomocniku, więc tutaj musimy tylko zrobić małą przestawkę. No i gramy. I wy również możecie zagrać u mojego partnera kanału, czyli eToto, legalnego polskiego bookmachera, gdzie gra oczywiście dozwolona jest od lat 18, ale jeśli jeszcze na eToto się nie zarejestrowaliście, to jeśli zrobicie to dzisiaj, to możecie zgarnąć z okazji meczu Superpucharu Manchester City Sevilla dodatkowy bonus 200 zł. Wystarczy z tego linku, który wam zostawiam w opisie filmu oraz w przypiętym komentarzu, postawić, że City wygra mecz. I jeśli wygra mecz, to dostajecie dodatkowe 200 zł bonusu. Dodatkowo przy rejestracji na eToto macie możliwość zgarnięcia trzech bonusów od wpłaty. Pierwsza to jest 100% bonusu od wpłaty do 400 zł, druga to jest 50% bonusu od wpłaty aż do 600 zł i trzecia również 50% bonusu od wpłaty aż do 1000 zł, więc łącznie 2222 zł, biorąc pod uwagę, że na samym końcu jeszcze czeka was freebet 222 zł. Także bardzo fajna oferta powitalna, no i oczywiście z kodem BEJOTT. Z kodem BEJOTT, bo to jest mega istotne, żeby z tego kodu BEJOTT podczas rejestracji skorzystać, a ja jeszcze pokażę wam mój kupon na dziś. Czyste City do 90 minuty po kursie 1,38, ATP Cincinnati, bo tutaj Hubert Hurkacz dzisiaj sobie poradzi z Borna Coriciem. No i chyba na jutro już przejdziemy na Ligę Konferencji Europy, gdzie ta Legia się kryje. No Legia, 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 awans Legia po 3,25 aż, także bardzo dobry i solidny kursik, stawka 50, <laughs> no i co? Liczymy, że polska drużyna jutro sobie poradzi, bo o te dzisiejsze mecze i spotkanie Hubiego jestem spokojny. Gramy, gramy, zobaczymy, czy będzie duże spocenie w tych spotkaniach, no bo teraz są te dodatkowe wyzwania, prawda, za które można dostać paczki, więc w teorii może być troszeczkę ciężej, ale zobaczymy. Kto będzie naszym rywalem? Neymar SG. No już nie jest to praktycznie Neymar SG. Ten skład PSG też się mocno pozmieniał. Dobry rywal, znaczy dobry skład rywala, natomiast my już w strojach Manchesteru City możemy zmierzać na wirtualną murawę i zobaczymy, który z tych złotych zawodników będzie tutaj robić największą robotę. Na razie to trzeba przechwycić. Dobrze, Rodri. Jest przechwyt, jest też Jack Grealish. Erling Braut Haaland, zobaczmy. On chyba po prostu popędzi, skorzysta ze swojego tempa. No też rywal może też jakby nie do końca zdawać sobie sprawę, znaczy widział nasz skład, ale może w trakcie meczu zapomni, że gramy tylko złotymi zawodnikami, no bo jednak każdy z tych graczy ma w FIFA dużo lepszą kartę, jakąś specjalną. No każdy praktycznie, prawda? Ale my tu mamy jednak te złote wersje, a teraz Haaland, może jakiś dragback, może jeszcze ballroll. Co tu robi rywal? Co tu <laughs> robi rywal?
Co tu robi rywal? On kompletnie nie wiedział, co się dzieje. Spokojnie, spokojnie Haaland tutaj dominuje w ataku. Przechwyt Rodri, ball roll jakiś, dobra, miniemy na tempie. Rodri, Rodri, solowa akcja. No potrafi tutaj Hiszpan zaczarować. Alvarez wejdzie w pole karne, ale Virgil to wszystko teraz wyczyści. No i musimy szybko próbować się spresować. Alvarez, Alvarez, dobre podanie. Erling Braut Haaland, poprzeczka. Szybka tutaj akcja, szybki przechwyt. No City jak na prawdziwej murawie w tym momencie. A Ake czy teraz na tej lewej stronie sobie poradzi? Chyba będzie out dla nas w tym momencie, także to jest dobra informacja. Foden. No i może teraz czas na kontrę. Wypuścimy sobie tutaj prawego naszego obrońcę Walkera. Ale Walker, a nie mam jak mu podać. Dobra, teraz będzie podanie. Jest Walker, jest Walker, jest Walker na tempie. Walker indywidualnie, ależ teraz Klosterman to wszystko przeczyta. No i będzie out z takiej dosyć groźnej pozycji. Przełączymy sobie oczywiście na Rodrigo. Podanie wsteczne, Calvin Phillips, jest Phil Foden, jest Erling Haaland, Erling Haaland, strzał z lewej nogi. Obok słupka, nie możesz tak marnować. Potężny panie Norwegu, ale dostajemy piłkę pod nogi. Haaland, no już w drugiej sytuacji nie może zmarnować. 2, 2, 2, 0. Dominacja. Klosterman, Klosterman, zobaczmy. Ale jest przechwyt, jest przechwyt. Ale też tracimy szybciutko piłkę. No ale dobra, prawą gałką się poprzełączamy. Bo wydaje mi się, że na tych rywali właśnie w kwalifikacjach, FUT Champions i tak dalej, to wystarczy troszkę się poprzełączać prawą gałką i oni kompletnie nie wiedzą, co się dzieje. Rodri, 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 Rodri potańczy. Rodri jeszcze z fake shotem. Rodri, proszę bardzo. Hiszpan, no nie ma jakichś niesamowitych statystyk driblingu, ale to robi. Rodri, ojej, oj, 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 nie, no to byłaby akcja odcinka. Musiałem próbować jeszcze mijać bramkarza, chociaż prawdopodobnie strzał wylądowałby w bramce. Rodri jeszcze z ragbackiem, ale teraz to wszystko Park Ji-sung przeczyta. No i dobra, prawą gałką przełączamy się, niby zrobiliśmy lukę. Trzeba ją troszkę zabezpieczyć, czy gości będzie biegł. No właśnie, on może biec tym Darwinem Nunezem. On może biec, on może strzelać, ale Ederson obroni! I dobitka też obroniona, tak jest. Dobra, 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 wrzutka, Virgil, dobrze, Ederson, brawo. No i teraz cyk, na króciutko, pyk. Walker, Walker, Walker. Dobrze to rozegrali, klepeczka. Rodri i tam już na prawej stronie jest Walker, który się podłącza, który wbiega, zagra dośrodkowanie, ale Diego Carlos to wszystko jeszcze tutaj zablokuje. A myślę, że potężny Norweg już by strzelał kolejną bramkę w tym spotkaniu, gdyby ta piłka do niego doszła. Jack Grealish, jeszcze podanie do Walkera, Grealish, Grealish drybluje, Grealish, ależ tutaj dribbling, Jack Grealish, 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 no i na zielonym jeszcze, ale chyba niepotrzebnie L2 przytrzymałem w tym momencie i przez to ten strzał nie miał takiej mocy, ale teraz Haaland wyskakuje do główki, jednak troszkę zabraknie. Walker, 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 czy przechwyci? Xavi Simons, ale dobrze, prosto pod nasze nogi jest ponownie Calvin Phillips, Foden, Foden. To jest właśnie ta kontrola, której cię uczą w takim klubie jak Manchester City, że tutaj w ogóle masz nie bać się wchodzić w dribbling. 1 na 1 i tego właśnie to właśnie pokazuje. Phil Foden, Alvarez, Alvarez już w polu karnym, Alvarez, Alvarez, jeszcze wejście, jeszcze wystawka chyba będzie, Haaland, ale się tutaj zabawili, 3-0. <laughs> Rywal już mógłby zrobić rage quita, ale też nie będę taki, bo czasami mówię, mógłbym już zrobić rage quita, 3-0 jest i tak dalej, no ale z drugiej strony jak ja mam 0-3 w FUT Champions, oczywiście to się zdarza, szczególnie teraz jak robię jakieś różne challenge. Składem Chelsea, tak by the way, wbiłem 16-4, jeśli ktoś byłby ciekawy, jak właśnie poszło. O, a tutaj gol na 1-3 Edina Dzeko, także 16-4 wbite. No i też tam jakiś mecz przegrywałem 0-3, chyba ostatecznie jeden z nich, albo nawet dwa z nich wygrałem, to znaczy skomebackowałem. No i no cóż, wtedy czuję, że jednak mogę wrócić, nawet jeśli przegrałem 0-3 do 20 minuty, czuję, że jestem w stanie te bramki postrzelać w ofensywie, bo najgorzej teraz, powiem wam szczerze, jak się robi te challenge tymi słabszymi kartami, jakbym miał grać teraz całe FUT Champions, to największy problem jest jednak z defensywą. Jest jednak z defensywą i tak jak mówiłem, z tymi bramkarzami podczas budowania składu, że jak dasz za słabego bramkarza, to jest dramat i tam potem Kepa mnie trochę zawodził w tej złotej wersji. W końcu wziąłem do składu Chelsea ikonę Czecha na bramkę, także no bez tego ani rusz w sumie, no, na tym poziomie teraz futisowym. Takie challenge podejrzewam, że dużo prostsze byłyby jednak na początku gry właśnie. Teraz są dużo trudniejsze, mimo że część z was może powiedzieć, że teraz może taki challenge jest prostszy. O nie, nie, nie. Zostali najwięksi wyjadacze, największe tryhardy w sierpniu, bo inne osoby już w FIFA nie grają tak naprawdę. No plus do tego, tak jak mówię, ta dysproporcja kart jest ogromna. W środku pola znalazł bardzo ciekawie Rodriego. Rodri rozgrywa na skrzydło. Jack Grealish, Jack Grealish, Jack Grealish. Ale jeszcze tutaj z krzyżaczka chciał wykończyć tę akcję, no bez przesady, panie Jacku. Grealish jakby się nie słuchał. Grealish, Matko Boska. Matko Boska. Grealish! Jeszcze takie piękne okienko. <laughs> Haha, no i będzie rage quit rywala. Już teraz chyba będzie, czy nie? Tak jest, tak jest. No ale dzisiaj Sevilla rage quitu nie zrobi w Superpucharze, ale jeśli chcecie podzielić się ze mną swoim przewidywaniem na ten mecz, napiszcie w komentarzu. Moim zdaniem City wygrywa dzisiaj 2-0. Sevilla po prostu nie podskoczy obywatelom. Dzięki za ten odcinek, trzymajcie się i do usłyszenia, do zobaczenia.